To cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Kuba. Jak widzicie, takiego oto pięknego Mercedesa W sto dwadzieścia cztery, już myślałem, że dźwięków nie ma, tylko nie. Ja mam tak cicho. Piątki jak zwykle. Wkurzysz mnie. Znaczy, przepraszam. Mi chodziło o wsteczny, nie mogę wbić, ale tak. To jest odcinek o Mercedesie W sto dwadzieścia cztery. Teraz wziąłem Blue Edition. I patrzcie, jak to jeździ, widzowie. W sto dwadzieścia cztery. Mało sprzęgła i się rozwaliłem. Aj, widzowie. To jest po prostu naprawdę nie super auto, moim zdaniem. Ale teraz, oczywiście jak sobie wbiję wsteczny, to się oczywiście pościgamy z policją. Ale na początku, jeszcze samym początku, początku, spróbuję otworzyć, odtworzyć sytuację z pierwszego shorta o Mercedesie W sto dwadzieścia cztery. <laughs> Jakbym się przy tym słupie zmieścił, to by w ogóle było już. Co się dzieje? Ja cię. Jakby żeby nie było takie hałasy, takie coś to jest od mojej skrzyni biegów. Okej, jeśli chodzi o to, to teraz będzie mi się jeszcze gorzej uciekać niż normalnie, dlatego że mam krzywe auto. Pyk, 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 pyk. Krzywe koła i oczywiście przesterowałem. Napęd na tył nie jest tutaj taki łatwy do opanowania, szczególnie jak ma się trzy dwa litra i sto osiemdziesiąt koni. sto osiemdziesiąt. Hmm. Jeszcze jak w, w ponad dwudziestoletnim Mercedesie by tak było, to... <laughs> to w ogóle by... Znaczy ja się aż tak na Mercedesach nie znam. Żeby nie było, że Jezu znawca się znalazł, co on będzie opowiadać, to gówno prawda. <laughs> Nie no, po prostu ja, ja się aż tak na tych autach, całych wszystkich Mercedesach nie znam. Wiem tylko o Mercedesie W sto dwadzieścia cztery, to wiem, że to jest naprawdę pancerny silnik. I wiem, że właśnie w nim rozwaliłem tylny hamulec. Dobra, restartuję. Wow, wsteczny udało mi się normalnie wbić. Wow. Tutaj można sobie tak kręcić. O Jezu! Widzowie, co to było?
Kto myślał, że zja-, kto myślał, że zjadę, że nie wiem, że zjadę na dół, zostawia łapkę w górę, a kto myślał, że, że tutaj przesteruję tak jak na początku, to też zostawia łapkę w górę. I subskrypcję oczywiście. Jeśli chodzi o takie driftowanie tym Mercedesem, to dziwicie się pewno, dlaczego tutaj o, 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 jak widać, nie wyłączyłem E S C, czyli kontroli trakcji. Bo w tym Mercedesie to jest tak stare auto, to auto ma co najmniej dwa, dwadzieścia pięć lat, no. Aktualnie ma co najmniej dwadzieścia pięć lat, bo jak było na szorcie, Mercedesy były produkowane W sto dwadzieścia cztery, z tego co pamiętam, bo nie znam tego na pamięć, tylko przyznam się tak, no tak szczerze, naprawdę na tym szorcie to sobie przygotowałem w, na kartce to i czytałem po prostu, bo nie byłem w stanie tego wszystkiego zapamiętać, no ale nie było to też łatwe. Mam nadzieję, że wam się, że mi się udało ładnie to wykonać, tego pierwszego shorta. A ten drugi to już <laughs> była kompletna improwizacja, więc możecie ocenić, który był lepszy. Oczywiście jeśli... Czekajcie, czy tutaj gra doznała jakiegoś błędu? Który mi lepiej wyszedł i które shorty bardziej wali-, wolicie? Jeśli jeszcze nie dokończyłem tej rzeczy z mo-, mocą silnika, to ja nie wiem, ile to ma, bo to auto ma, było produkowane od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do dziewięć, do dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, czyli auto ma co najmniej, widzowie, co najmniej dwadzieścia siedem lat. A że mamy końcówkę dwudziestego pierwszego roku, to raczej wątpię, że auto mogło być wyprodukowane jeszcze później niż czternastego grudnia, czyli wtedy, kiedy ten odcinek jest wrzucany. No naprawdę. Widzowie, na, na ten moment ten Mercedes naprawdę ma co najmniej Yy, co najmniej dwadzieścia siedem lat? Prawie dwadzieścia osiem? No, no, ale powiedzcie mi, co to miało być? Pijany czy jak? <laughs> Ja rozumiem, że trochę jeżdżę agresywnie, no ale... No bez przesady, aby mi na czołówkę wyjeżdżać tylko dlatego? Jeszcze druga, sp-, kolejna, jeszcze jeśli chodzi o tą moc, to raczej ten Mercedes, biorąc pod uwagę, że ma dwadzieścia siedem lat, co najmniej, to dwustu koni na pewno nie ma. A biorąc uwagę, o, udało ci się uniknąć policji, ciekawe. Tak naprawdę trzeci raz w życiu to widzę. Ten napis. No ale tak, jeśli o to chodzi, biorąc przeskoki mocowe, jeśli chodzi o moc, to jest to tak dziwne w tych czasach, jeśli chodzi o tą moc, że naprawdę kiedyś silniki dwa zero w tej lepszej konfiguracji, czy generalnie silniki dwa zero miały od... Znaczy nie w przypadku Mercedesa, bo tutaj to ja nie wiem, ale w przypadku Peugeota silniki dwa zero H D I miały od dziewięćdziesięciu do stu dziewięciu koni w oryginale, a teraz dwa zero ma prawie dwieście koni. No to naprawdę auto z dwa tysiące pierwszego roku marki oczywiście Peugeot, bo nie chodzi mi o Mercedesa, z dwa tysiące pierwszego roku, a z dwa tysiące piętnastego i aby taki przeskok między czternastoma latami po, ponad w przypadku tych dziewięćdziesięciokonnych dwa zero to ponad sto koni w przeciągu w przeciągu czternastu lat ponad sto koni są w stanie wyciągnąć, widzowie. No to biorąc pod uwagę, że tu jest trzy dwa, ile takie współczesne trzy, trzy, trzy dwa w oryginale jest w stanie wyciągnąć? No nie wiem. dwieście pięćdziesiąt to dwieście pięćdziesiąt, trzysta to, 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 to taki Mercedes w oryginale ile mógł mieć? dwieście dziesięć? To jest naprawdę górna granica? Ale naprawdę, no. Więc biorąc pod uwagę na moc tego auta, to jest w stanie mocno zarzucić to auto. No ja miałem taki plan, aby się zmieścić przy tym słupie, no. Napiszcie, czy miałem jakąkolwiek szansę. No a ty przestań mielić tą policją.
I mnie wreszcie ścigaj. Ale widzowie, żeby nie było, że co ja tylko takie auto pokazuję, jakby jeśli chodzi o tą modyfikację, bo to, to są... Widzowie, pojedźmy sobie gdzieś stąd. Widzę, że mało widzicie, ja już teraz nic nie widzę. Ale chcę zrobić cokolwiek, aby nie słyszeć tego dziada, no. Jeśli o to chodzi, to jest to modyfikacja E T K W, więc wiele osób pewno się dziwi. A dlaczego na masce był znaczek jakiś E T K, a nie Mercedes? No dlatego, że to jest modyfikacja. Lepszej mer-, znaczy lepszej modyfikacji na Mercedesa nie znalazłem. Niestety. I żeby nie było, że automaty w tamtych czasach w Mercedesie to nie istniały. Teraz wziąłem naj-, najlepszą wersję. pięć litrów, która ma z trzysta koni bez problemu. Jeśli chodzi o ten automat, to i o zmianę biegów, to na, na początku naprawdę nie daje on rady, no ale biorąc pod uwagę, że to ten automat ma dwadzieścia siedem lat, to były gorsze w tamtych czasach, naprawdę, były gorsze. To jest diesel z tego, co mi się wydaje. Klekocze jak diesel. O Jezu, widzowie. Bliskie spotkanie myślałem, że będzie z policją. Ale tym razem mi się upiekło. Zero skrętu. Dwa auta, co zablokowały całą drogę. Ja pod prąd oczywiście. Ajajaj. Jak ja się zmieściłem tam, widzowie? Co jest? Co jest, widzowie? Jak ja się tam zmieściłem? Jeśli chodzi o to, e, co to, ile on, ile, ile tutaj mi musiałem mieć prób, aby coś takiego zrobić. Nie, to po prostu jest, ja to robię aktualnie, więc żeby nikt mi nie zarzucił, że pięćset prób robię, aby coś takiego zrobić. Nie. Po prostu, no, jakby mi chodzi o to, żeby mi nie zarzucili, że o Jezu, chwali się takimi umiejętnościami, mm, a tak naprawdę sobie wcześniej to nas nagrywał na milionie prób. Nie. Ja sobie po prostu poza odcinkami dużo ćwiczę i stąd tyle tak umiem. I tak nie zawsze mi wychodzi. Bo ten Mercedes, jeśli chodzi o swoją skrzynię automatyczną, to coś mu nie idzie, że ze zmianą biegów tutaj.
Tutaj powinienem pojechać bokiem, ale mi się kamera przekręciła, no bo pomyliłem przyciski. O Jezu. No ale widzowie, naprawdę, Mercedes W sto dwadzieścia cztery to jest jak na tamte czasy mega dobre auto. I, tych, i w tych czasach jak znajdziecie jakąś niezardzewiałą wersję, a szczególnie w silniku co najmniej pięć litrów, czy jeśli znajdziecie chociaż taką trzy dwa, to możecie się po-, poczuć jak w nowoczesnym samochodzie. Czy oni naprawdę we mnie przywalili? No ludzie, ja chcę sobie po prostu znaleźć nowego Mercedesa. A wy co? Tak mnie zatrzymujecie? Tak bezczelnie? Co wy? dwa zero. Ile tu jest? Też dwa zero? trzy dwa. Ile tu jest? pięć zero V osiem, tak? A on sobie wziął, nie wiem. Którego teraz wziąć? Wezmę taką zwykłą w dieslu. Żeby nie było, że o Jezu, tylko te dobre to są normalne Mercedesy. Nie. Tymi dwulitrowymi może nie jeździ się jakoś mega szybko, ale da się też coś zrobić. Oczywiście więcej mocy to jest łatwiej, bo na przykład w ten sposób by wam nie zgasł, tylko bym mielił. Ale tak szczerze, jeśli biorąc pod uwagę, że to jest dwa zero, nie wiem, to pięćdziesięciu koni to to chyba nie ma. Naprawdę widzowie, nie mi oceniać ile to ma koni, ale stówki to to na pewno nie ma. Nawet osiemdziesięciokonne Renault Clio lepiej przyspiesza niż to. Żeby nie było, że takimi autami nie da się jeździć. Nie, no da się jeździć, ale no... Biorąc pod uwagę co do współczesnych aut, cztery biegi, trochę mało, maluch. Cztery, nawet Polonezy miały czasami więcej biegów. Przed policją tym nie pouciekam, bo ma to zdecydowanie za mało mocy. O, tutaj jak widzicie stówką ledwo jadę, ledwo wyjeżdżam tą stówką. Jeśli chodzi o kierowanie, to tak, kieruję się tym mega dobrze, mega lekko.
sto dwadzieścia. Czy barierę polskiej autostrady przekroczymy na tym odcinku tym autem? Nie wiem, ale wiem, że tutaj postaram się wjechać jakoś sensownie. Dobra, widzowie, to auto, jeśli o to chodzi, jest troszkę dla mnie przywolne. No ludzie, odpalcie mnie to. I tak mnie ta policja złapie. No niestety mam ruch uliczny i trochę mi laguje gra, niestety. A trzy zero turbo diesel w automacie. Jak se automat dwa radzi z turbo dieslem. Sobie lepiej raz, radzi z trzy zero turbo diesel niż z pięć zero V osiem. To już widzę. Ja no z trzy zero V osiem sobie lepiej radzi automat. Nie ma manuala tutaj. No czasami w takich autach jest ze skrzynią automatyczną to jest taka skrzynia jeszcze łopatkowa, no ale tutaj jej nie ma. No, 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 no! No i się rozbiłem, no. Po prostu nie, automat se nie radzi zdecydowanie przy małych silnikach. Czy ja bym sobie poradził lepiej? lepiej? Wątpię. Ale zobaczmy. Sobie wezmę na razie w automacie i zobaczmy, jak to jeździ silnikiem benzynowym. Nie no, powiem tak, jeśli o to chodzi, to sobie radzi aktualnie zdecydowanie lepiej. Oj, widzowie, wyobrażacie sobie, że my przez ten kawałek w... Dla mnie przepisy, jeśli chodzi o prędkość w U S A, są trochę dziwne, bo z tego, co ja wiem, to na autostradzie można jechać do sześćdziesięciu pięciu mil. A sześćdziesiąt pięć mil to jest sto... Ile? sto dziesięć na godzinę? Czy... No, sto dziesięć kilometrów na godzinę. Co ja mówię, że to mało? W porównując do polskich rzeczy, tych, w Polsce jest zdecydowanie mniej szybkich sportowych aut w porównaniu do U S A.
A tam mają w ogóle o, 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 te sto dziesięć ograniczenie, góra sto dziesięć. No i co ja mówię, że to mało? No mało to to nie jest, no ale porównując do jakości dróg U S A do Polski, to naprawdę tam powinno być większe ograniczenie. A szczegól-, szczególnie, że na przykład w Niemczech ogra-, ograniczenie na autostradach zazwyczaj to jest nic. Tam możesz sobie jechać autostradą taką koło Berlina, powiedzmy trzysta trzydzieści na godzinę i nic policja nie ma do gadania. Przepisów nie złamałeś, możesz sobie jechać tyle. Bylebyś nie sp-, nie, nie powodował zagrożenia dla innych uczestników ruchu drogowego. Ponieważ powiedzmy sobie szczerze, jadąc trzysta trzydzieści w porównaniu do, do maluchów na przykład, które jeżdżą sto dziesięć, w tamtych czasach, za czasów takiego Mercedesa, maluchy jadące dziewięćdziesiąt siedem, to jadący takim Mercedesem sto osiemdziesiąt, pięć zero to nawet dwieście dwadzieścia po niemieckiej autostradzie, to jak nie, jak, jak, jak mamy w ten sposób nie, nie robić zagrożenia dla tych maluchów, kiedy jak ktokolwiek uderzy w malucha sześćdziesiąt kilometrów na godzinę na zderzeniu czołowym, to jest to ciężko przeżyć, naprawdę. Maluchy to mega niebezpieczne samochody. Jeśli chcecie, aby taka, abym zrobił z tego taką miniserię z sprawdzania tych... To jest dwa osiem litra, a nie trzy zero. No to halo, co się dzieje? Engine, tu muszę sobie wziąć manual. sześć race. Sześciobiegowa, co ja będę się ograniczać? Teraz tu jest trzy zero, nie wtedy, że jakieś dwa osiem biedne. trzy zero to ma moc, widzowie, to ma moc. Hop, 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 hop. Tutaj, tutaj tak dziwnie zmieniłem, bo tak czułem, że źle to zrobiłem. Lagi mnie tu dotknęły małe. Mam nadzieję, że takie Zderzenia takie mocne wam się podobały, a w tym odcinku to będzie na tyle. Naprawdę, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A co? Tak spektakularnie, czy tutaj przelecimy nad tą górką? A jak już tak lecimy, to ja wam dziękuję za oglądanie. Możecie oczywiście zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Będzie mi naprawdę miło. I będą się odcinki pojawiać zdecydowanie częściej. No i co ja mogę powiedzieć, no. W ten spektakularny sposób dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do kolejnego odcinka, cześć.